Witam, z tej strony DruidLOD, a to jest taki krótki filmik z Dokkan Battle, wersja Extreme Z-Area, w trakcie której zdobywamy <clears throat> medale do ulepszenia mm, L R fizycznego Beerusa. <clears throat> Ja to robię praktycznie rzecz biorąc darmowym, znaczy inaczej, farmionym, tak, farmionym e, teamem Universe Survival Saga. Oczywiście standardowy, jak to w takich eventach mm, bywa. Trzeba mieć po prostu farta, no. Piąty stage. <clears throat> Udało mi się w końcu ten. Przerzuciłem sobie Dokkana na główny telefon i się okazało, że na tym swoim głównym telefonie mam opcję przesyłania dźwięku do aplikacji, plus sama gra dużo szybciej chodzi. To ciśniemy i próbujemy. A, tylko od razu mówię, że z tych wszystkich postaci e, Beerusa nie robiłem na sto procent i S T R Goku Ultra Instinct był, jeśli dobrze pamiętam, za logowanie. Zdaję sobie sprawę, że za muzykę może być copyright, ale raczej nie powinno być problemu. No dobrze. Jakoś trochę do bani, ale... A. No dobrze. To tak, puśćmy sobie tak. Mój Goku jest na pierwszym slocie, może zdoła uniknąć super ataku. A przynajmniej na to liczę. Będzie dodge czy nie będzie dodge'a? Nie ma dodge'a, czyli trochę zaboli. No. A tutaj to przede wszystkim chodzi głównie o to, żeby ten... Aha, żeby wszedł dodge, ale coś czuję, że będzie powtórka. Bo tutaj już padnę.
No, tak podejrzewałem, że na dzień dobry. Po prostu tak jak oglądałem też filmik na YouTube, e, za co kochamy Dokkana, no to zostało pokazane, że właśnie za coś takiego, że boss w pewnym momencie może jednym super atakiem nas rozwalić, no a my musimy się z nim męczyć. Aha, no dobra, to teraz tak. Puszczamy tak. Na ognisten Ester Uj pójdzie na pierwszy slot. Z racji, że tego wirusu nie można ani wysilować, ani zestunować, no to dajemy jak najwięcej ki temu. L R Master Roshiemu. Może wejdzie krycik? No nie wszedł krycik. No słabiutko. Ty teraz tak. Pa, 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 pa. Nie. Dobra, zróbmy to trochę inaczej. Puśćmy to tak, tutaj. Tutaj to nie ma sensu, bo i tak nie będę mógł tym zaatakować. No i patrzymy, czy się uda, czy się nie uda. O, udało się. No spoko. I na L R Beerusa potrzeba czterdzieści pięć medali. Czyli trochę się trzeba na tentegować, żeby go ubić. Znaczy, żeby go zrobić, no to trzeba się trochę pobawić. No, ja akurat mam równe czterdzieści pięć. No i jeszcze chciałem wcześniej pokazać. Um, czekajcie, bo muszę puścić Awakena od razu. Pyk, pyk.
No. Że można zrobić, jakim teamem zrobiłem L R S T R Blacka, tylko do tego potrzebuję znaleźć go w, <clears throat> na liście. No jest to możliwe do wykonania. Tylko trzeba mieć farta, no, po prostu. Ta, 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 ta. O, tak, super. Klikamy tak. O, i to jest team, jakim ja robiłem. Tylko czekajcie, bo tutaj to ja chyba nie miałem duplikatów. No, tutaj nie mam duplikatów. No. Ale spróbujmy. Przede wszystkim to tutaj głównym... Hmm, głównym. Tutaj głównie to trzeba liczyć na y, Gowasu, żeby zesilował superatak. No jak zesiluje superatak, no to jesteśmy w stanie bardzo dużo przytankować. Znaczy inaczej, to nie otrzymamy aż tyle obrażeń. O. Aha, superatak w fizycznego na dzień dobry. Bum. sto piętnaście tysięcy. No ale na szczęście S C R-y dobrze tankują. A, no i tutaj jest ten critical. No spokojnie. No i dobrze, no i teraz tak, przede wszystkim hmm, chwilka. Muszę to zrobić tak, żeby żeby wystilować super atak. No bo akurat problemem w tym evencie jest to, że praktycznie co ten, co turę wykonuje super atak. No i oczywiście trzeba liczyć się z dodge'em. O, jest skill super ataku, to teraz tylko przeżyć.
Okej. No dobra, no i teraz możemy zrobić to tak. Robimy to tak. No i powinienem to skończyć. Znaczy, Trunks może to skończy. Chociaż nie, czekajcie, to nie jest mój, czy to nie jest mój? Nie, to nie jest mój. Więc tutaj będzie porażka, ale jest to do zrobienia. No. No to tutaj też porażka. Mówię, najgorzej to jest sto piętnaście tysięcy super ataku weszło w <clears throat> tego dziada, Trunksa komputerowego. Ale udowodnię, że to jest do zrobienia. Na szczęście to kosztuje dziesięć staminy. O, Gowasu, Black i Trunks. Okej. Dobrze. No to tak. To zróbmy to na tej zasadzie, tylko tak. Wejdzie, wejdzie. To puszczamy tak, puszczamy tak i puszczamy tak. Dodge. Dodżnij. Aha, bez dodża. No to już po grze. Bo nie mam sealera. A nie można korzystać tutaj z support z tych itemków. Więc nie mam jak się... Mm, dobra, to jest strata czasu. Więc ten, porzucę misję. No, nie, bo to jest strata czasu. Jak źle wejdzie super atak, no to nie ma sensu nawet dalej próbować. Bo szansa jest największa wtedy, jak w drugiej turze wejdzie super atak, ale jak w pierwszej turze już się dostanie takie bęcki, no to no to jest problem. Dobrze, czekajcie, bo dobra, zróbmy to tak. Zróbmy to tak i zróbmy to tak. Może się uda.
No chyba, że znowu super atak będzie nagle. Mm, no dobrze, czekajcie. Okej, dobra, dobra, dobra. Robimy to tak. Robimy to tak i tutaj, tutaj. Robimy to tak. No, dwadzieścia jeden tysięcy. Okej. Okay. No wiecie co? Puśćmy tak. Teraz puśćmy tak. I puśćmy tak. Bo jakoś <clears throat> bo jakoś nie ufam te, temu, że Vegeta wystarczająco dużo przyblokuje. No, siedem tysięcy. No i teraz tak, robimy to na tej zasadzie. I jest szansa zawsze, że może się uda to skończyć. A, tylko że on ma ten przywrócenie zdrowia, więc... A, no sobie nie przywróci. No ale jak widać dało radę. Wystarczyło, że odpowiednio się wysilowało i przyblokowało ataki bossa na pierwszym i drugim stage'u. Oczywiście ja mam już zawaknowanego tego L R Blacka, ale jak widać, o, nawet zrobię szybciej niż do tej pory. Okej, dobrze wiedzieć. I tak naprawdę no nie trzeba nawet mieć Gowasu ten na sto procent ani nic, bo jego, bo jego głównym zadaniem w tym No, bo głównym zadaniem w tym <clears throat> teamie jest po prostu uniknięcie superataku i zestilowanie superataku. Ale będę to zbierał później medale do niego. Ale na razie chciałem tylko pokazać, że to jest możliwe. Więc w tym krótkim filmiku ja się z wami będę już powoli żegnał. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych materiałach z gry Dokkan Battle, wersja japońska. Bajo i hej!